W międzyczasie tak, zaczęliśmy ogólnie od PIM-a, natomiast Ty dosyć sporo mówiłeś o PimCore, który jest jednym z PIM-ów dostępnych na rynku. Powiedz mi, co sprawiło, że w ideo pracujemy najczęściej na PimCore i to jest ta technologia, którą rekomendujemy naszym klientom. Czym on się wyróżnia, ten system?
Może zacznę tak, wdrożenia, które mieliśmy do zrealizowania i teraz realizujemy, są to duże wdrożenia, bardzo ogromne bazy produktowe, bardzo rozbudowane kartoteki produktowe, rozwiązanie tak zwane pudełkowe najbardziej odpowiadał nam, jeśli chodzi o te wdrożenia. Ma najwięcej funkcjonalności, które tak naprawdę zaraz po zainstalowaniu systemu możemy używać. Drugą sprawą jest to, o czym powiedziałem wcześniej, interfejs Data Hub. Często nasze wdrożenia opierały się o to, że musimy wystawiać dane na różne kanały. Interfejs Data Hub jest właśnie stworzony po to. System PimCore właśnie ma stworzony ten interfejs. Wydaje mi się chyba, że jako jedyny z tego, co poznałem, ale mogę się mylić, nie daję tutaj sobie ten, ale wydaje mi się, że to w głównej mierze zdecydowało, że wybieramy system PimCore. Dodałbym jeszcze to, że bardzo łatwo się go rozwija. Bardzo często piszemy customowe rozwiązania pod naszych klientów, dzięki czemu nie musimy się ograniczać do samego pudełka.